Znowu ja, Olek Sadłocha. I dzisiaj zobaczymy, jak się opiekujemy królikiem. Bo powiem wam w tajemnicy, że ja mam królika. I idziemy do królika. Pokażę wam, jak wygląda za 3, 2, 1, start! Właśnie tak wygląda. No cześć, Kiziu Miziu. Ty, jak tyś mi tu ekranu? Trudno się nim opiekować. Widzicie, teraz się rozciąga. Poczekajcie, zagonię go do kuwety. No. Patrzcie. Widzicie, ale patrzcie, jak zażera siano. Bo na siano. Królik, chodź tu. Patrzcie, jak zajada siano. Patrzcie, jakie to siano. On tylko nim rzuca. A tu idzie kratka. Ale już wychodzi. Dobra, teraz jest w kuwecie. Patrzcie, jak wygląda w kuwecie. Pokażę wam z góry. Widzicie? Tu srak. Okej. Więc pokażę wam, jak wygląda ten jego owsianka. Tak wygląda, tam ma wodę, a tu ma jedzonko, taką trawę i tam zieleninę. I dzisiaj to na razie wszystko, ale jestem w łazience. I widzimy się w kolejnym odcineczku. Pa, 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 pa.